Jak dobrze wiecie, w naszej ofercie posiadamy bardzo szeroką gamę taczek karpiowych, jednak moje oko najbardziej przykuła nowość w naszym sklepie, czyli taczka J R C z serii Cocoon. Taczka ta e, posiada ramę wykonaną z wysokiej jakości stali, która jest lekka i bardzo mocna. E, konstrukcja tej taczki e, jest bardzo obszerna, tak więc e, jest ona dedykowana szczególnie dla karpiarzy, którzy potrzebują transportować na stanowisko bardzo dużą ilość sprzętu. E, posiadamy tutaj trzy w pełni regulowane burty, e, dwie boczne i jedną frontalną. Na tej frontalnej można oczywiście zamontować sobie torby dedykowane do taczek. Oczywiście rozłoży to w fajny sposób też środek ciężkości. Tak więc po rozwinięciu <clears throat> tych wszystkich burt tworzy nam się bardzo duża połać, na której bez problemu pomieścimy największe łóżko karpiowe bądź największy slip system i zostanie jeszcze miejsce na dostęp do torby centralnej, która dostarczana jest w zestawie. Torba ta jest w pełni wodoodporna i posiada fajną przegródkę w środku, która pozwala na lepsze rozmieszczenie transportowanych towarów. Według mnie można tu sobie wrzucić na przykład brudne, mokre ubrania bądź wodery i bezpiecznie przetransportować je po zasiadce do samochodu. Bardzo dużą zaletą tej taczki przede wszystkim jest jej szerokie koło, które posiada bardzo duży i gruby bieżnik. Tak więc bez obaw można pchać tą taczkę nawet po bardzo śliskim podłożu, błotnistym. Mamy wtedy pewność, że taczka się nie wywróci i bezpiecznie przetransportujemy nasze bagaże na stanowisko bądź już z powrotem do samochodu. Tak więc co? Taczka pomimo tego, że jest bardzo duża, po złożeniu naprawdę nie zajmuje dużo miejsca, więc wydaje mi się, że nawet <laughs> użytkownicy jakichś nie bardzo dużych samochodów pomieszczą ją bez, bez obaw. Co więcej, w obecnej chwili w naszym sklepie stacjonarnym trwa, trwa akcja RockShow. Można tutaj podjechać do nas na sklep i wypróbować jedną lub więcej z kilkunastu taczek, pomacać, przewieźć, przewieźć się z tą taczką po sklepie i uzyskać także dziesięcioprocentowy rabat na zakupioną taczkę. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was na zakupy.